Siemanko, witam z kolejnego solarobrania. Dzisiaj ponownie witamy z Lwówka Śląskiego. Ostatnio tutaj byłem, ale po powrocie do domu sprawdziłem moje skrzętne notatki i okazuje się, że zapomniałem ściągnąć tutaj dwie puszki. Także musiałem tu wrócić i ściągnąć te, dzisiaj ściągamy te dwie puszki. O, widzę, że jedna już jest. Tutaj na latarni, w stronę takiej wieży. O, w stronę tej wieży. Tylko ta wieża była zarośnięta liśćmi przez jakiś czas, więc nie mo- mogło być jej nie widać. Teraz liście spadły, ją widać. A puszka zamontowana jest tutaj. Taka czarna. Będzie widać pewnie. Czarna. Druga puszka zamontowana jest w centrum miasta. Dlatego tam musi być szyb, szybka akcja, bez zbędnego przyciągania, <laughs> żeby nie być za, za bardzo, nie rzucać się w oczy i nie być zauważonym. Takie powinny być akcje solarograficzne. Rozpoczynamy unboxing puszek z Lwówka Śląskiego w takiej kolejności, jakie zostały ściągane. Także zacznijmy tej, od tej, która była na latarni. Zrobimy klimat. Ale zdjęcie ciekawe, tylko nie ostre. Latarnia jednak się poruszyła. Tak, tak to wygląda. Tak się prezentuje negatyw. Lata-, tego akurat możecie nie dostrzec na, tutaj na, na, na filmie, ale na oko widzę, że jest poruszone zdjęcie. E, fajnie wyszły te duszki liści na drzewach i jednak widać tą wieżę spod tych liści, ale niestety zdjęcie jest poruszone. Papier suchy, Polimax R C. No to może ta druga puszka, na którą bardziej liczę, bo ten widok mi się tam bardzo podobał, tych kilku kamieniczek w centrum Lwówka. Oderwałem puszkę, ale później jeszcze wróciłem na to miejsce i wyczyściłem tą rynnę z tego kleju. Uuu, jakaś woda się pojawiła.
A, tam, był, tam była w ogóle ciekawa sytuacja z tą rynną, bo e, swego czasu chciałem zamontować tam puszkę na, na magnes. No i przykładam puszkę tam na dole, na tej, na tej rynnie, no trzyma się ta puszka. Wlazłem tam na górę, przymocowałem i spadła. Także ta rynna była metalowa tylko na dole, a u góry była chyba miedziana i dlatego ten, ten magnes tam się w ogóle nie trzymał. No i zamontowałem tam na klej yy, tą samą puszkę, taką okrągłą. No i niestety po, po nie wiem ilu, ale po jakimś czasie ktoś ją zerwał i nie było po prostu. Dlatego to jest druga, drugie moje podejście do tego miejsca. Klimacik. Delikatnie mokry, ale nie ma żadnych zacieków. O, ciężko wciągnąć. Jest mokre, mokre zdjęcie. Polimax dwa R C. Ale super jest zdjęcie. O kurde mać. Piękne zdjęcie. Nie będę wam pokazywał, bo nie chcę, bo słabo się naświetliło, nie wiem dlaczego. Ale te kamienice są bardzo ostre. Świetne zdjęcie i napis apteka. Także jest jedno udane, a drugie średnio nieostre. Ale jest, i tak jestem zadowolony z tego, którego chciałem być zadowolony. Yeah!